Witam Was serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z przesłaniem na miesiąc sierpień dla raków. Mam nadzieję, że to będzie dla Was przyjemny, obfity w dobrą energię miesiąc i że wszystko pójdzie w tym miesiącu pomyślnie i przyjemnie. Teraz zobaczymy, co nam tutaj karty powiedzą. Oby same dobre rzeczy. Tak by się zawsze chciało, ale różnie to w życiu bywa. Co przyniesie rakom miesiąc sierpień? Już się za sekundkę dowiemy. <clears throat> Słuchajcie, jest dobrze. <laughs> W tym miesiącu możecie czuć się przeciążeni obowiązkami, zmęczeni. Możecie być zmęczeni odpowiedzialnością za coś lub za kogoś, być może to z rodziny, być może to z bliskich Wam osób. Znaleźliście się w takiej, powiedziałabym wręcz pułapce odpowiedzialności za tą osobę, tak? Tutaj odpowiedzialność macie finansową, tak? Odpowiedzialność w pracy, sukces może się stać dla Was obciążeniem z tego względu, że chcąc odnieść sukces, musimy dołożyć do tego bardzo wiele starań, tak? Czyli no poniekąd nas to obciąża, tak? Tutaj potrzeba wypoczynku i to właściwie po tych wszystkich obowiązkach odpowiedzialności należy Wam się, tak? Przydałoby się odpocząć, bo człowiek musi się zregenerować, zregenerować musi się nasz organizm, nasz umysł, żeby móc pracować nadal bardzo wydajnie. Jeżeli już uda Wam się udać na ten wypoczynek, czy to będzie nawet w domu wziąć urlop, tak? Zostać w domu, czy wyjechać gdzieś za miasto chociażby, to popracujcie nad kontaktem z podświadomością. Spróbujcie osiągnąć ten swój spokój wewnętrzny, pogłębiajcie swoją wiedzę duchową, swoją intuicję. Spróbujcie pomedytować, zrelaksować się, możecie poćwiczyć jogę. To wszystko Wam da Właśnie tą życiową mądrość i tą wiedzę duchową, tak? Która jest bardzo ważna. Zajrzyjcie do głębi siebie i zobaczcie, co tam dla Was jest, tak? To jest nasza tajemnica w zasadzie, którą możemy odkryć, tylko na to potrzeba czasu i pracy, tak? Nikt nam nie poda na tacy tego, bo to mamy w sobie tylko my, tak? To jest nasza wiedza, nasza duchowość, nasze wnętrze. I my sami musimy je odkryć. Tutaj może się pojawić z Waszej strony trochę takiego introwertyzmu, tak? No bo jesteście tutaj przeciążeni obowiązkami, tą odpowiedzialnością, chcecie wypocząć. Introwertyzm, unikacie tutaj ludzi, powiedzmy, nawet najbliższych, próbujecie gdzieś tam się schować i pobyć samemu, bo cały czas ktoś wokół Was krąży. Jak nie w pracy, to w domu, tak? Dzieci, mąż, zwierzęta i wszystko inne. I Wy nawet nie słyszycie swoich myśli. Nie możecie się skupić, nie możecie tak naprawdę pomyśleć o czymkolwiek, tak? Bo za chwilkę przyjdzie ktoś i coś od nas chce, a to następny ktoś przyjdzie, tak? I tak w koło, więc tutaj się pojawia ten wasz introwertyzm, który po prostu chce pobyć chwilę sam na sam, tak? Pomyśleć, przemyśleć, zrelaksować się. Relaks jest potrzebny każdemu człowiekowi i zawsze warto znaleźć chwilę, nawet dosłownie chwilkę przed snem czy w ciągu dnia, chwilę na to, żeby się położyć, bądź też usiąść wygodnie, zrelaksować. Możecie puścić sobie z YouTube'a jakieś afirmacje, czy autohipnozy, czy muzykę relaksującą. Jest tego naprawdę, naprawdę dużo i można śmiało z tego korzystać. Tutaj jeszcze, kochani, widzę dla Was nowy etap w życiu. Pokonanie jakichś trudności. Może tutaj być właśnie jakiś wyjazd, być może za pracą. To będą gwałtowne zmiany, tak? Więc może być tak faktycznie, że to będzie wyjazd za pracą, czy wyjazd jakiś służbowy, tak? Może planujecie kupno jakiegoś samochodu, czy domu, czy zamianę, tak? To może się Wam właśnie to w tym miesiącu, kochani, udać. To będzie jakiś sukces, zwycięstwo, także no zwycięstwo, o coś walczyliście, tak? Chcieliście kupić dom, to jest walka i długa droga, Więc zwyciężyliście, tak? Zwyciężycie, bo to wszystko jeszcze jest przed nami, tak? Czy samochód, kupno samochodu, tak samo jest to duże, duże zwycięstwo, jak już się zakupi go, tak? Otrzymacie jakąś pomoc, jakieś wsparcie. Może to być od jakiejś dojrzałej kobiety, może to być mama, może to być teściowa, która Was właśnie tutaj wesprze albo pomoże w jakimś tutaj aspekcie życia. Może pomoże załatwić jakieś sprawy urzędowe w związku z domem czy samochodem. W czymś na pewno będzie Wam pomagała. Znaczy, pomaga pokonać pewnie trudności życiowe, tak? Jaki każdy ma w swoim życiu. Także, kochani, ode mnie to tyle. Życzę Wam tego sukcesu, życzę Wam tego zwycięstwa, tak? Tego nowego etapu w życiu, żeby to wszystko poszło pomyślnie, żebyście mieli czas na to, żeby odpocząć, żeby się zregenerować, żeby pogłębić wiarę swoją duchową, tak? I żebyście osiągnęli ten spokój wewnętrzny i kupili sobie dom, kupili sobie samochód, czy kupili to, co Wam się marzy, tak? Ja bardzo Wam dziękuję, życzę miłego dnia. Pa, pa!